Siemanko, mam dzisiaj dla Was rozpakowanie blisterka mm, z kart y, FIFA World Cup. No i go dzisiaj sobie odpakuję, więc może zaczynajmy. Ja go odpakuję tutaj górną część, jak widzicie. No tak on wygląda, wybrałem sobie z drogą. No to zaczynajmy. E, już otwieram nożyczkami. E, tego pewnie nie będzie widać na nagraniu, a raczej na pewno. E, ok, no i mamy tutaj już przecięte. E, teraz to postaram się jakoś e, otworzyć. I zobaczymy, jaką oczywiście będę miał limitkę. Powtarzam, że mamy tutaj cztery saszetki z kartami i jedną kartę z limitowanej edycji. Tutaj ją chyba widać. Ok, no to zajmijmy się może na początku rozpakowaniem tego. Zobaczmy, jaką mamy limitkę. Już patrzę. Uwaga, ktoś na pewno z Niemiec. Zobaczmy, kto to. Jest to Philipp Lahm. Fajnie, że nie powtórka, nawet dużo ma punktów, widzicie. Aż trzysta jeden, więc bardzo się cieszę z tej limitki. Mm, ładnie pachnie nawet. Mm, na pewno jest to super dla mnie limitka. Ok, lecimy dalej. Kolejna limitka, jaką mam. Znaczy, sorki, co ja już gadam. Ok, otwieramy teraz saszetki. Tylko będę musiał je trochę rozbroić. Tutaj będę musiał to zrobić trochę nożycz-, nożyczkami. Ok, mamy pierwszą saszetkę, jak widzicie, tak z drogą. Ok, więc otwierajmy ją. I potem ruszamy do boju. Eee, coś mi nie idzie zbytnio. Ok, już jest. Eee, teraz tak, zaczynam. Eee, tak. Jakiegoś mm, z Belgii. Mamy Joe Harta, fajnie, cieszę się z tej karty. Mamy tutaj mm, jakiegoś zawodnika z Nederlandii. Potem mamy z Italii, a potem z Urugwaju i mamy star playera Vidala. No nie mam go, powiem wam, nie cieszę się bardzo, ale fajnie, że jest. Postawię go tutaj, nie, tutaj będą wszystkie bazóweczki, a tutaj będą leżały te bardziej specjalniejsze karty. Ok, lecimy z drugą saszetką, jest ona z Neymarem. Fajnie, że z Neymarem, może ten Neymar przyniesie nam trochę szczęścia. E, sami zobaczymy. Tak, uwaga, otwieramy. Okay. E, okay, teraz mamy nie, tutaj jakiegoś zawodnika Kolumbii, zawodnika Bosna i Hercegowina. Tutaj mamy zawodnika, nie wiem jakiego kraju, chyba Irlandii. E, tutaj mamy zawodnika Francji, tutaj coś się już błyszczy, to chyba jakiś ekspercik. E, tutaj mamy z Nigerii.
Emenike. No i mamy fansa favorita Daniel Van Buyten. Fajnie, nie mam tej karty, ale ogólnie spodziewałem się lepszej karty. Lecimy dalej z saszetkami. A tutaj są te saszetki. Nie zauważyłem ich. Nie, nie wiem, czy tutaj widać te karty, muszę je jakoś tutaj położyć ładnie. Wiecie co, chyba je po, położę jakoś. Nie, wiecie co, no już chyba ich widzieliście, więc ich nie będę tutaj w sumie pokazywał już. Mm, dobra, lecimy dalej z saszetkami. Zostały nam dwie saszetki. E, teraz mamy, jeszcze odpakujemy sobie e, Pirlo zostawimy, znaczy Messiego sobie zostawimy na koniec. A teraz odpakujmy tego z Drogbą. E, okej. Okay. Czekajcie. E, okej. Okej, mamy tak. E, Ga, e, Ga, Gary'ego. Nie wiem, czy to widać. Gary. Mm, teraz to jest Miller. O, fajnie, Millera też mam na limitce. E, teraz mamy Karika, fajnie. E, tutaj mamy Postika, to chyba go nie mam raczej. To jakiś Koreańczyk i mamy defens- defensiva Roka e, Nicolas Nkoulou, jakoś tak, z Kamerunu. No, niezadowalające karty, ale no, nie miałem jeszcze tej karty. Defensive Rocków mam tylko trzech. Dobra, lecimy dalej. Mm, może Messi nam przyniesie jakieś szczęście, jak nie przyniesie, no to to będzie ogólnie trochę nieudany mm, bis, bis, bislerek, no. Okej, no to otwieramy. O, jakiś z wszystkimi pozycjami, może będzie spoko. Nie. No nie, to niestety będzie z, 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 zły bislerek, bo już widzę, że to będzie utility player, więc nieźle. Tutaj mamy Ramireza, o fajnie, cieszę się z niego, bo jego nie miałem. Yy, David Silva, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Yy, jakiś Kersakow, no słaby oczywiście, to jakiś, jakiś Cavani, jakiś Holebas. No i mamy utility player Team Sahil, Czahil, nie wiem, czy to się tak czyta, na wszystkich pozycjach jest, strzela dosyć słabo. I wiecie co, nie, tego, by, yy, znaczy no, nie, to tutaj uważam za niezbyt udany, jest to dla mnie zły. Myślałem, że będzie lepiej, bo ostatnio właśnie tutaj miałem bardzo dobre. No to jeszcze przypomnę, co mieliśmy. To mieliśmy Defensiva Roka Nicolas Nicolau. Mieliśmy Autor Vidal Star Player. Mieliśmy de, Fans Favorite Daniel Van Buyten. Mieliśmy Tom Team Chill Utility Player. No i mieliśmy oczywiście, to była już gwarantowana limitka Lama. I wiecie co, powiem wam, że oprócz, y, oprócz limitki wszystko było badziewne. Ale limitka bardzo fajna mi się trafiła, solidna, trzysta jeden, bardzo fajna. To by było na, chyba na koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że ten unboxing wam się spodobał. Zapraszam do kolejnych filmików. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.